Przez związek z Kamilem musiałam iść na terapię, czyli storytime o tym, jak pewien program zmiażdżył moją samoocenę. Ja nie planowałam nagrywać tego materiału, ale ostatnio wydarzyło się coś, co sprawiło, że zmotywowałam się w końcu. Wiecie gdzie? Dodałam rolkę i tam wyjaśniłam, że tutaj wrzucę rozszerzony materiał, więc jeżeli kogoś to interesuje, jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy, to zapraszam do oglądania. Dla niewtajemniczonych, rok temu wyszedł program reality show, w którym Kamil wziął udział wraz ze swoją byłą dziewczyną, czyli moją przyjaciółką Pauliną. Od emisji programu minął rok, już ponad, i przez cały rok siedziałam cicho, więc teraz postanowiłam, że w końcu ja się wypowiem, ile nieprzyjemnych rzeczy mnie spotkało przez ten program, bądź przez ludzi, którzy mają cokolwiek wspólnego z tym programem. W momencie, kiedy była emisja programu, ja z Kamilem byłam pół roku. No i ludzie, kiedy oglądali ten program, tak naprawdę od razu dowiedzieli się o tym, że Kamil rozstał się z Pauliną i jest z jakąś Oliwią. I nie wzięli pod uwagę tego, że w momencie, kiedy był nagrywany program, no to minęło x czasu, zanim ja z Kamilem w ogóle się poznałam i też minęło x czasu, zanim my weszliśmy w związek. Więc tak naprawdę jak ja byłam w związku z Kamilem, ludzie dopiero poznali jego związek z Pauliną. Ja, słuchajcie, żeby nie było, spodziewałam się nieprzychylnych komentarzy, bo spodziewałam się, że ludzie na przykład, nie wiem, polubią Paulinę, czy przyzwyczają się do tego, że oni będą w związku. Byłam na to przygotowana, ale nie byłam przygotowana na to, że dostanę mnóstwo krzywdzących komentarzy od ludzi, którzy wystąpili w tym programie, między innymi. Ja tylko tutaj zaznaczę, że niestety nie mogę wszystkiego powiedzieć, choćbym chciała, to nie mogę. No chyba, że coś się zmieni, to po prostu dogram part 2. No ale wracając, słuchajcie, tak jak mówiłam, ja spodziewałam się nieprzychylnych komentarzy i spodziewałam się tego, że stety, niestety, no w gruncie rzeczy niestety, będzie porównywanie mnie z Pauliną, choć my się lubimy i choć jesteśmy zupełnie różnymi dziewczynami. No ale komentarze na nasz temat, w gruncie rzeczy na moją niekorzyść, zaszły aż tak daleko, że teraz zostawię Was chwilę z jedną głosówką mojej obserwatorki, która była świadkiem tego, co na przykład działo się u mnie na live'ie.
Oliwia, wiesz co, byłam na live'ie i powiem ci, że to, co się działo, to naprawdę mnie dotknęło. I kurwa, ja sobie nie wyobrażam, jak ty się teraz stara czujesz. Ja cię totalnie nie znam, kojarzę cię tylko z kontentu, który po prostu miałaś. Dzisiaj dopiero oglądałam cały sezon i gdzieś tam załapałam w ogóle, o co chodzi. Jest mi tak cholernie, kurde, przykro. Bo, no, wiesz co, nie wyobrażam sobie. Ja bym sobie chyba z czymś takim nie poradziła, więc po prostu <laughs> chciałabym, żebyś była silna.
I naprawdę.
Wiecie, multum komentarzy, nawet nie pod postami, które są z Kamilem czy z Pauliną, że zmienił z Porsche na Tico, że zmienił z diamentu na kupę, już tak mówiąc delikatniej, że osoba, która była nam bliska, założyła fake konto i to bardzo łatwo sprawdzić, i napisała mi w komentarzu, że Paulina przy mnie to bogini. Ludzie kompletnie nie potrafili uwierzyć w to, że my serio z Pauliną się lubimy i pamiętam sytuację, że byłyśmy we dwie na evencie pewnej marki kosmetycznej. Jakaś dziewczyna tam, influencerka do Pauliny zagadała, poznały się i tak dalej. No i ja podeszłam do nich i Paulina mówi, o, to jest Oliwia, poznaj Oliwię i tam powiedziała tej drugiej imię. I ona tak na mnie spojrzała i mówi do mnie, ty jesteś nową dziewczyną Kamila? I ja mówię, że tak. A ona, miło mi. Wiecie, co ja miałam zrobić w takiej sytuacji? I w ogóle takich sytuacji było mnóstwo, ale w sumie nie o tym mowa, bo opinia obcych ludzi i to, co mówili obcy ludzie, jakoś mnie nie za bardzo obchodziła, chociaż były również przykre momenty. Wiadomo, to nie jest tak, że ja wiecznie miałam to gdzieś i chodziłam uśmiechnięta. Ale jednak najbardziej w tym wszystkim bolało mnie to, że najbliższe otoczenie tak naprawdę dawało mi najbardziej popalić. Przy okazji myśląc, że ja o tym nie wiem albo się nie dowiem. Zacznijmy od uczestniczki, która również wystąpiła w tym programie, w tej samej edycji co Kamil. Była impreza, ona podeszła do Kamila i mówi: słuchaj, ty możesz mówić co chcesz, ale ja i tak wiem, że Oliwia jest dla ciebie plastrem. Jak tak można komuś powiedzieć? Nawet jakbym była, to co ją to obchodzi? Nie rozumiem, wiecie o co chodzi? Jak można komuś sprawić taką przykrość? Widzi, że człowiek jest szczęśliwy, że dwoje ludzi jest ze sobą szczęśliwych, ale podejdzie ci taka i powie po prostu swoje mądrości. Ale wiecie co, potem ja byłam w najgorszej sytuacji postawiona, bo ja o tym wiedziałam, ale wiecie, były grupowe spotkania, ja nie chciałam robić afery, też nie chciałam wyjść jakoś niekorzystnie przy innych ludziach i musiałam robić przez cały rok dobrą minę do złej gry. I udawać, że lubię tę osobę, znaczy, że lubię, że no po prostu byłam miła, wiecie, no nie byłam niekulturalna, ale udawać, że wszystko jest okej, że nic się nie stało, słuchać, jak to ona mnie komplementuje i jak przy wszystkich mówię, jaka to jestem super, a tak naprawdę wiedziałam, co ona o mnie wygaduje. Teraz uwaga, kolejny jasnowidz, wizjoner <laughs> z programu, uczestnik. Jakiś czas pomieszkiwałam u Kamila i oni mieli wspólne wszyscy mieszkanie, w sensie wynajmowali i tam kilka osób z tego programu mieszkało, też sporo osób tam przebywało, odwiedzało, wiecie, generalnie takie powiedzmy studenckie mieszkanie, co też miało swoje plusy. Oni wszyscy siedzieli w kuchni, to czy tam parę osób, już nie pamiętam kto dokładnie tam był, wiem, że ta jedna osoba, nazwijmy go D-kolega, był w kuchni i Chyba nie wiedzieli, że Kamil wyszedł beze mnie z psem na dwór, a drzwi od Kamila pokoju były uchylone. No i kolega zaczął bawić się w obstawianie, jak szybko rozstanę się z Kamilem. On obstawił 1,5 roku, więc jeszcze ma czas do 2 kwietnia. Mam nadzieję, że nie wygrano, ale żeby wygrać, to jeszcze ma troszkę czasu, więc nie mówmy, że chłopak się nie mylił. Ale oprócz tego musiał dodać parę swoich jeszcze mądrości, że nie dość, że ja się z nim rozstanę do 1,5 roku, to jeszcze ja jestem z nim dla fejmu, ale na pewno się rozczarowałam, bo nie przybyło mu tyle fejmu po programie, na ile ja liczyłam. I dodatkowo na koniec go kopnę w tyłek i zostawię dla swojego byłego. Co prawda on nigdy nie widział, nie znał i tak naprawdę nigdy nie rozmawiałam z nim o moim byłym. Ja w ogóle mało co z nim rozmawiałam, bo uważam, że z kim przystajesz, takim się stajesz i lubię rozmawiać z ludźmi na swoim poziomie, wiecie. Teraz powróćmy znowu na chwilę do ludzi, bo ja zauważyłam taką zależność, że czego byśmy z Kamilem nie zrobili, to wszystko jest źle. Mieszkaliśmy z jego byłą źle, bo na pewno jeszcze mieszka z byłą, bo nie może się pogodzić z rozstaniem, bo chce do niej wrócić, bo jest blisko niej, bo mają pod ręką, bo coś tam, bo coś tam. Wyprowadziliśmy się. Źle, że się wyprowadziliśmy, bo on na pewno się wyprowadził, bo nie mógł patrzeć na to, jak Paulina sobie układa życie, jak Paulina, nie wiem, imprezuje cokolwiek. Zaręczyliśmy się źle, pojechaliśmy tu źle, nie pojechaliśmy tu źle, wszystko po prostu źle. No ale w kwestii wyprowadzki kolega również musiał powiedzieć swoje tutaj mądrości i zarzucił komentarzem, że Kamil na pewno nie chciał się wyprowadzić i że ja go zmusiłam. No co? No może go zmusiłam, no słuchajcie. A teraz jeszcze tak szybko wytłumaczę, dlaczego postanowiłam właśnie teraz nagrać ten film. Słuchajcie, bo wydarzyło się coś parę dni temu, co mnie po prostu do tego zmotywowało. A mianowicie pod postem, który stworzyłam, wiecie gdzie, z Kamilem, pojawił się taki komentarz. I jest to komentarz z fake konta osoby, która jest powiązana z tym programem. A dlaczego to wiem? Wiem to, moi drodzy, dlatego, bo bardzo łatwo sprawdzić w pewnym programie inne powiązane konta. Jeżeli ktoś ma na swoim koncie swoje zdjęcie profilowe, to już w ogóle. Co prawda one są zamazane, ale jeżeli znasz czyjeś zdjęcie profilowe, no to wiesz po prostu, kto to napisał. Więc tutaj zwracam się do tej osoby, że no co ja mam z tym zrobić? No nic z tym nie zrobię, bo RODO i tak dalej i poza tym nie chce mi się, ale po prostu nie znamy się, a piszesz takie rzeczy pod moimi postami, więc nie wiem, chyba jesteś... Ono jakieś kompleksy tam są chyba grane, tak mi się wydaje. I to już nie pierwszy raz, więc nie wiem, o co chodzi, no ale coś ewidentnie jest na rzeczy. Ja albo proszę o wiadomość prywatną, no albo o spokój po prostu, bo mi się to nudzi. Także kochani, pewnie powiecie, no ten świat influencerski i tych wszystkich programów jest bardzo fałszywy. Tak, ale Nie generalizujmy. Uważam, że wszędzie znajdą się takie osoby. Tutaj po prostu jakoś tak się ich zagęściło. No i niestety, niestety musiałam w tym świecie przebywać. Dlatego bardzo cieszę się, że w końcu się odcięłam, że przeprowadziliśmy się do Kielc i że w momencie, kiedy chcę przyjechać do Warszawy i uczestniczyć w jakichś dziwnych sytuacjach, to uczestniczę, a w momencie, kiedy nie chcę, to po prostu tego nie robię. I zrobiłam dużą selekcję wśród osób, z którymi się zadaję, bo po prostu niektóre znajomości mi nie służyły. No bo wyobraźcie sobie sytuację, że wiecie, że rozmawiacie z osobą, która notorycznie pisze komentarze pod waszymi postami i to takie naprawdę w punkt, bo w momencie, kiedy ja mam nagle setki komentarzy, że jestem taka brzydka, że coś tam, coś tam, że jestem brzydsza od Pauliny, słuchajcie, choćbym nie miała jak wysokiej pewności siebie, to naprawdę to podziała. Naprawdę człowiek zaczyna się zastanawiać, kurczę, może rzeczywiście coś jest z moim wyglądem nie tak, może rzeczywiście jestem taka, siaka, owaka. Ja w pewnym momencie byłam już w tak złym stanie psychicznym, oczywiście cały czas miałam wsparcie i od Kamila, i od Pauliny, ale żadne wsparcie w takiej sytuacji wydaje mi się, że nie jest w stanie sobie poradzić z tym, żeby pomóc. Byłam w tak złym stanie psychicznym, że ja nie chcę mówić, ile teraz ważę, ale wtedy przy 175 cm wzrostu ja ważyłam 46 kilo. Ja miałam codziennie ataki paniki, ja miałam drgawki, ja nie mogłam spać, ja wiecie, budziłam się bardzo wcześnie, ja cały czas płakałam, miałam wybuchy takie po prostu emocjonalne i na przykład jak chodziliśmy z Kamilem na eventy, ja po prostu bałam się ludzi. Ja nie chciałam do nich podchodzić, no i później były komentarze, że no ta twoja nowa, bo umówmy się, ja do tej pory jestem nową dziewczyną, ta twoja nowa dziewczyna jakaś dziwna jest i oczywiście często to nie było powiedziane do Kamila, było to powiedziane obok nas, myśląc, że nie słyszymy tego, a ja bardzo mam dobry słuch. No, także tak. Aktualnie na spokojnie jest bardzo dobrze, naprawdę. Dlatego też to nagrywam, bo jestem gotowa na komentarze, jestem gotowa na kontrofensywę ze strony pewnych osób. Przyznam się szczerze, że od prawie roku jestem na lekach, bo po prostu nie radziłam sobie z tym. Ciężko sobie po prostu z tym poradzić. No ale leki działają, leki pomagają i myślę, że gdyby nie pomoc specjalisty, no nie wiem, co by było. Nie wiem, czy bym się po prostu nie wycofała z internetu, bo to w pewnym momencie tak mnie przygniotło. Zresztą słyszeliście na przykład głosówkę tej mojej obserwatorki, że no nie należało to do najłatwiejszych zadań przetrwać w tym wszystkim. I też chciałam powiedzieć, że rozumiem, że na przykład niektóre osoby mogły wychodzić z założenia, jakbyśmy na przykład się z Pauliną nie lubiły, to żeby pokazać wszystkim, że oni stoją po stronie Pauliny i po prostu pokażmy tej Oliwii, jaka ona jest paskudna, okropna i najgorsza i że Kamil jej na pewno nie kocha.
Ale my oficjalnie wszędzie pokazywałyśmy, i to nie tylko w internecie, właśnie też przy wszystkich ludziach, że my serio się lubimy. Więc ja nie rozumiem, po co w ogóle ludzie tracili energię, żeby mi dopiec. Chociaż wiecie co? Tak na koniec powiem w sumie, a pozwolę sobie. Ja mam pewną teorię. Jeżeli chodzi o osoby z programu, które robiły mi za plecami. Uważam, że kurczę, to będzie takie oczywiste, ale zazdrość. Nie mam pomysłu, jaki może być inny powód. A tymczasem kończę i lecę na obiadek. A Was zachęcam do dyskusji w komentarzach i oczywiście zapraszam, żebyście wpadli również tutaj, bo niedługo wbije mi 40 tysięcy i to głównie dzięki Wam. Buziaki!